Stoimy u podnóża wieży widokowej w Kotowicach. Obiekt powstał przy samej Odrze. Możemy do niego dopłynąć kajakiem, przyjechać rowerem albo z Kotowic dojść malowniczą leśną ścieżką o długości około 1,5 kilometra. Po drodze zobaczymy kilka tablic edukacyjnych, ponieważ znajdujemy się na terenie chronionym programem Natura 2000. To jedna z najwyższych tego typu konstrukcji na Dolnym Śląsku. Mierzy aż 40 metrów wysokości. Na szczyt prowadzi ponad 200 schodów. Panoramę okolicy podziwiać można z 3 platform umieszczonych na różnych wysokościach. Z tej wysokości mamy możliwość podziwiania Odry z zupełnie innej perspektywy. Widzimy, jak wspaniale wije się, rozwidla, ukazując swe dziewicze piękno i naturalne kształty. W bezchmurny dzień zaobserwujemy fragment panoramy Wrocławia, Ślężę oraz Wzgórza Strzelińskie. W to miejsce można bezpiecznie dojechać rowerem z samego centrum stolicy Dolnego Śląska, dzięki ogromnej ilości ścieżek rowerowych oraz leśnych i polnych duktów. Od Mostu Grunwaldzkiego we Wrocławiu to około 25 km. Wycieczka w jedną stronę zajmie mniej niż 2 godziny.